Cześć, z tej strony Piotr i witam na kanale Mr. Underhill. Pamiętacie może Dagmarę z drugiego odcinka?
Znacie Every Night?
Otóż wyobraźcie sobie, że Dagmara pojechała ostatnio do Japonii na swoją wycieczkę i stwierdziła, że chce nam coś przywieźć. Powiedziałem jej, że Warhammer w Japonii jest dość mocno rozbudowany i nawet kiedyś były figurki robione tylko pod japońskiego Warhammera. Dlatego Dagmara udała się do tamtejszego Warhammera i zapytała, co może przywieźć swojemu przyjacielowi, który bardzo lubi malować figurki. Po krótkiej rozmowie z panią dowiedziała się, że niezbędnym zestawem jest ten oto zestaw farbek i narzędzi startowych. Jakbym miał ich mało. Następnie pani ekspedientka doradziła Dagmarze, że fajną pamiątką będzie jeszcze to. Coś dla fanów Warhammera 40 000. W tej paczce mamy dwie figurki Space Marina i Tyranidy oraz gazetkę. I wszystko byłoby super, gdyby nie to, że ta gazetka jest po japońsku. Jakby po angielsku nie było wystarczająco trudno. Stwierdziłem, że to jest na tyle fajna akcja, że pomaluję figurkę Space Marina tylko tym, co zawiera ten zestaw. A teraz, nie przedłużając, Eo Kakimaso! No dobra, zaczynamy. Najpierw rzut oka na wypraskę z modelami, a następnie przechodzę do zestawu z farbkami. Obracam, ściągam plombę i zobaczmy, co tam jest. Zestaw pełen farbek i oczywiście ten wariacik, który już ucieka. Poza licznymi kolorami znajdziemy tutaj całkiem przyjemne szczypczyki. Ale ten pędzel będzie zmorą tego odcinka. Jest to jakieś sztuczne włosie, które zachowuje się jak szczoteczka do zębów. W zestawie był jeszcze taki fajny skrobak do usuwania linii łączeń. No i oczywiście paleta naszych kolorów. Od razu biorę się za wycinanie modelu z wypraski. Następnie usuwam linię łączeń oraz punkty po nadlewach. Kiedy wszystkie elementy mam już oszlifowane, biorę się za klejenie. Odrobina kleju, który rozpuszcza plastik i po chwili mam już cały model. Przeglądając japoński magazyn, szukam inspiracji i już wiem, jak będzie wyglądał mój Space Marine. Na początek Kuro! Do podkładowania figurki można używać sprayów, jak i dedykowanych podkładów do aerografu. Tutaj niestety trzeba będzie to wszystko położyć z pędzla przy pomocy bazowego koloru. Biorę się za tą nierówną walkę, nakładając dwie cienkie warstwy podkładu.
Po dłuższej chwili mamy już gotowego Space Marina do malowania. Następnie sięgam po Kuro i Ao i mieszając te dwa kolory robię ciemną bazę pod pancerz. Nie spieszę się, mam czas, kładę dwie cienkie warstwy. Te pierwsze etapy może są mozolne, ale lepiej o nie zadbać, żeby model był w 100% pomalowany, ponieważ ciężko będzie wrócić później do tego koloru. Po dłuższej chwili kontemplacji kosmicznego życia mamy już gotowy bazowy kolor. Znowu sięgam po Ao i mieszam go z kolorem, który używałem poprzednio. Powoli zaczynam rozświetlać wypukłe miejsca pancerza. Oczywiście się nie spieszę i staram się pokryć model idealnie równą warstwą farby. Przeglądając księgę z japońskimi mądrościami, zauważyłem to. Kto Warhammera maluje, ten na suba zasługuje. Dlatego dziękuję wszystkim tym, którzy zasubskrybowali mój kanał oraz zostawili łapkę w górę, a tych niezdecydowanych zapraszam do subskrypcji. Dzięki! Okej, to dopiero początek modelu, pędzel jeszcze jakoś się trzyma. Następnie znowu sięgam po Ao i Mizurio. Mieszam ze sobą te dwa kolory, żeby uzyskać mocniejsze highlighty. Teraz czubkiem pędzla rozświetlam kolejne wypukłości. Tym razem zakrywam znacznie mniej powierzchni i skupiam się na wstępnym rozłożeniu światła. Zastanawiam się, gdzie model będzie blikował, gdzie krawędziować pancerz, tak aby wszystko wyglądało przyjemniej dla oka. Żeby uniknąć twardych przejść, biorę ten kolor i rozwadniam go wodą, żeby uzyskać glaze. Następnie od ciemniejszych punktów przeciągam rozwodnionym kolorem aż do jasnego momentu. Całość powtarzam kilka razy i dzięki temu mamy ładne, gładkie przejście. Już na tym etapie model zaczyna cieszyć oko.
Teraz z pomocą przychodzi mi Kurimirio, który dodaję do wcześniejszej mieszanki. Pozwoli mi to osiągnąć ciekawy kolor do krawędziowania oraz layeringu. Do podkreślenia zakończeń pancerza używam brzegu pędzla. Dzięki temu mam w miarę ostrą linię. W miarę, bo ten pędzel no nie należy do najlepszych. Teraz przy użyciu wcześniejszego koloru robię glaze, tym razem posługując się zasadą od jasnego do ciemnego. A, jeszcze ten plecak. Dalej rozjaśniam na mojej palecie mieszankę kolorów i rysuję mocne linie dające mi kontrast oraz efekt świecenia. Oczywiście pamiętam też o krawędziowaniu, dzięki czemu buduje mi się ładna forma całego pancerza. Jeszcze nie pomalowany, a oczami wyobraźni już rwie się do walki. Kolejne kolory jak Creamy Rio oraz Aka. Pędzel twierdzi, że nie jest źle,
何のこれしき。
ale już widać, że będą problemy. Ta i ten czubeczek, który idzie do góry, nie wróży nic dobrego. A teraz czas na wyzwanie dla prawdziwego wojownika. Oczy.
何？
Teraz znowu sięgam za Cream Rio, którym zaznaczam jasny podkład na świecących emblematach. Stwierdziłem, że muszę sobie tak radzić, ponieważ w tym zestawie nie mam żadnego złota. Jest jedynie brązowa farba metaliczna. Dlatego postaram się działać podkładami, żeby gdzieniegdzie sama mi się rozświetlała. Pora na Cairo. I tak jak mówiłem, cienką warstwą nakładam brąz na wcześniej przygotowany element.
Klata jak u wariata. W międzyczasie robię dokładnie to samo na pozostałych metalicznych elementach. Zaznaczam na biało naramienniki oraz broń. I tak wygląda Space Marine po nałożeniu metalicznego koloru. Teraz czas na tajną broń, jaką jest Chikyu no Kage. Nakładam wash dość obficie, tak żeby mi wpłynął we wszystkie zagłębienia. Ma to na celu zwiększyć kontrast i troszeczkę urzeczywistnić ten metalik. To samo robię z bronią, tylko że tutaj jeszcze obficiej. Na koniec przejeżdżam jeszcze na ramienniki, żeby wszystko było spójne. Ok, troszeczkę jest jeszcze tempo, dlatego mam pomysł, żeby to nieco rozświetlić. Do brązu dodaję troszeczkę bieli. Uzyskany kolor nakładam końcem pędzla i krótkimi pociągnięciami wydobywam detal. Jak widzicie, pędzel przestaje współpracować i zakrywa mi na przykład dwie płaszczyzny jednocześnie, łącząc je ze sobą. Teraz sięgam po Gin i nakładam go na wszystkie pozostałe metalowe elementy broni. Z powrotem sięgam po talent w płynie, jakim jest Chikyu no Kage. I to samo co w przypadku brązu robię też tutaj na broni. Nakładam wash obficie, tak aby ten efekt pracował jak najlepiej. Jeszcze nie jest to ten efekt, który bym chciał osiągnąć, dlatego sięgam po Kuro i rozwodnioną farbą robię czarne glazy. W tym działaniu chodzi mi o to, żeby stal była nieco ciemniejsza. Oraz wykorzystuję to też do nadawania cieni i podkreślania detali oraz świecących elementów, czyli znowu zwiększam kontrast. Sięgam po Murasaki oraz Aka. Tutaj natomiast nakładam jedną warstwę farby, tak aby ta czerń spod spodu troszeczkę mi przyświtywała. Dzięki temu mam wrażenie, że ten skórzany pokrowiec jakoś naturalniej się prezentuje. Dodając czerwieni do wcześniejszej mieszanki, krawędziuję brzegi kabury oraz staram się, to jest kluczowe słowo, staram się zrobić cienkie linie spękanej skóry. Następnie wjeżdża Kuro i Sira, z których tworzę w miarę jasną szarość. Następnie tym kolorem staram się zaznaczyć wszystkie ostre krawędzie broni. Nie zapominam też o czarnych elementach w miotaczu ognia. Teraz jeszcze jaśniejszą szarością nakładam ostatnie krawędziowanie. Te dwie szarości świetnie ze sobą współpracują, a w efekcie mam całkiem fajny obrys broni. Pędzel już oficjalnie nie daje rady.
Teraz przy pomocy Kuro i Aka maluję pieczęci trzymające przysięgi Space Marinów. Najpierw zaczynam od ciemnej czerwieni, a potem czystą czerwienią prosto z tubki nakładam kolejną warstwę. Teraz przy pomocy Sira rozjaśniam kolor do delikatnego różu i nakładam kropeczkami i małymi kreseczkami ostatnie wypukłości pieczęci. Chwytam za Aka i Murasaki, aby zrobić bazowy podkład pod moją podstawkę. Wyobrażam sobie, że ten Space Marine chodzi po jakimś Marsie czy jakiejś bardziej rudawej planecie. Poza tym nie mam zbytnio tutaj wyboru, bo ten box ma ograniczoną ilość farb. Teraz jeszcze srebrnym kolorem pojadę tą puszeczkę i bielą robię kokon. Teraz czas na efekt specjalny, jakim będzie Murasaki Non Korasto. Wcześniej przygotowany kokon zakrywam farbą kontrastową. Znowu sięgam po Tsuki no Kage i zakrywam nim dosłownie wszystko, co znajduje się na podstawce, całą podstawkę, pomijając tylko ten kokon z jajami. Jeden model i jeden pędzel. Sami przyznacie, że trochę słaby to wynik. Teraz sięgam po Hadairono oraz Aka i mieszając ze sobą te dwa kolory, szukam jakiegoś rozwiązania na kolejną warstwę marsjańskiej ziemi. Kakimazemas, kakimazemas i męcząc ten pędzel do końca nakładam niemalże już ostatnie warstwy farby. Staram się to jakoś cieniować i zostawiam te głębsze miejsca nieruszone. Skupiam się na wybrzuszeniach. Teraz Kurimina i kakimazemas, kakimazemas z poprzednim kolorem. Tak rozjaśnioną farbą nakładam jeszcze jaśniejszą warstwę. Teraz to już tylko tak dotykam pędzlem gdzieniegdzie, starając się zachować transparentność koloru, żeby nie tracić tej wibracji spod spodu. Teraz Mizurio oraz Kurimina rozprowadzam na palecie i łączę ze sobą. Takim jakimś tajemniczym kolorem staram się zrobić ten kokon troszeczkę ciekawszym. Na koniec Murasaki Non Korasto, którym zaznaczam te jaja tyranidów, czy co to tam jest.
Space Marine gotowy do ataku. Teraz ten wojownik może zwiedzać galaktyki i niszczyć potworaski. Model pomalowany, ale nasza japońska przygoda jeszcze się nie kończy. To było malowanie z użyciem tylko tego startera. Dajcie znać w komentarzach, czy wy też kiedyś zaczynaliście od takich paczek, czy od razu kupowaliście sobie jakieś zestawy rozszerzone lub na własną rękę szukaliście farb. A już dzisiaj zapraszam Was na jutrzejszy odcinek, który będzie poświęcony malowaniu tej samej figurki, ale odblokowuję cały swój warsztat. Farby, pędzle, aerografy, ulubione efekty, to wszystko już jutro i nie pozostaje mi nic innego jak się pożegnać. Sayonara!